Hejka moi drodzy, z tej strony Ambroz, witam was w... a bardziej ponownie w grze Might and Magic Clash of Heroes. Kontynu- kontynuujemy naszą rozgrywkę. Yy, jest to czterdziesty dziewiąty odcinek, mam nadzieję, że wam się podoba. Yy. No, nie, nie. Mamy coś jeszcze? Yy. Bezczynne jednostki wroga nie mają wpływu na atak miecza, nie. Niszczy wrogie mury. Mam, szczerze mówiąc, mam tak słabe przedmioty, że ja pierdziu. No nic. Postaramy się dzisiaj pokonać ten... O, patrzcie! Dobra, z nim walczymy także. Pojawili się nowi przeciwnicy. Fajnie. Start. Rozpoczynamy. Mamy pokonać wroga. Cześć! Widzę, że masz dokładnie ten sam układ co ja, cwaniaku. Mm. Będziemy mur. Hem. <laughs> No i co dalej, tak? Atak. Tutaj pod maga sobie damy. O, double damage. Cwaniak, dostał faj, fajny układ. O kurde. Coś mi mówi, że będzie ciężko. Dosyć sporo będą atakować. Muszę szybko tego tutaj włączyć. Albo nim gdzieś uciec. Jedna z dwóch opcji. Dobra, użyjemy pioruna. Fajnie, trochę przerzedziło to jego jednostki. Magu masz mi trzynaście, no prawdopodobnie mag zginie. Mówi się trudno. Tak jest, mag zginął niestety. Ach, mam pecha do tych magów, naprawdę. Hmm. Weźmiemy sobie uzupełnienie. No i mamy tytana, jak miło. Tylko pan, panie Tytanu staje się w tak fatalnym miejscu, że po prostu aż mózg spada i gadki stoją.
Pan proszę gdzieś w to miejsce. Tak mogę zrobić. Usunę tego. No taka wymiana kurczę ognia tak naprawdę. Kurde, jaki cwaniak. Magu, pokaż na co ci stać. Pięknie. Jest pięknie, zajebiście. Pyk! Yeah! <laughs> Jak to mój Witchaven. No, tam może... A, zatrzymali cały atak, świetnie. Dobra, mam trzy ruchy. I strzelają, świetnie. Raz, dwa, trzy. Mhm, jest dobrze, jest dobrze. Jeszcze tak, tu w następnej turze będziemy mogli włożyć naszego tytana do zabawy. Mam nadzieję, że się chłop coś ucieszy, że lubi takie ostre zabawy. Boże, jakie pierdolę głupoty. Jestem po pracy, ludzie, to też jest troszeczkę inaczej. Bo dzisiaj mam piątek. Yy, to jest dziewiątego. Tak? dziesiąty, jedenasty. Tak, dziewiątego sierpnia. No i tam około osiemnastej. Więc jestem zdybany po robocie i przepraszam, jeżeli nie wiem, co ja plotę z głupoty. Wezwanie? To jest tak, co ja tu mogę? Gówno mogę. No, prawie. To mogę? No, pójść tak. Na ten dwanaście tytan, sześć tytanik oberwał, ale to mniejsza o to. No, jaki cwaniak. <laughs> Ale dostał w twarz. Yeah, pięknie dostał w twarzyczkę. Mam w końcu tego maga włączyć. No to w następnej turze. Albo i nie. Trollololololol, trollololololol. Ja mam, ja mam naprawdę chyba coś z mózgiem dzisiaj. Mm, uzupełnienie. Mm, średnio przydatne. Niebiescy są dopiero tutaj. No, a, się połączyli akurat dwadzieścia dwa siły ataku, pięknie.
Jak to? Pyknie, to aż zapyknie. Pięknie. Ciebie chciałem się pozbyć, ciebie dać tu. Ciebie na przykład tutaj. Jak będzie pik, to będzie też mik. Ho, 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 ho. Jestem prześcipny. <laughs> Ten mur cię nie ochroni, kolego, sorry. siedemdziesiąt dwa ataku. To jest, kurczę, tak potężne. I mur. Gdzieś też umiem tworzyć murki. Jak murki na pazurki. A włączę swojego duszka. No, Titanic, lecisz. Hop. Siup. dwadzieścia jeden i cztery. Ładnie poszło. No przynajmniej mam poziom dziewiąty, mamy plus jeden do siły muru. No i mam tylko jednego maga teraz. Mm, szkoda. Ale walczymy sobie jeszcze z tym kolesiem. Ja chcę po prostu zdobyć tutaj już, wiecie, dziesiąty poziom. On ma dziewiąty. Dobra, walczymy. Hmm. No coś tak. No coś tak. Ewentualnie coś tak. Ducha chcesz ładować, co, cwaniaku? Na pewno tytana damy tu. Raz. Dwa. Dobra, ten mag już pójdzie sobie papa na spać. Mhm. Usuwam tego kolesia, dajemy tego tutaj. A tego tu. I świetnie, tytan za chwileczkę powinien nam się już ładować. Jak będzie pipka, to będzie i zapytka. Yeah, pyknie. <laughs> Aj, red. Co ja dzisiaj mam z głową, naprawdę. A jeszcze nic nie piłem. Alkoholu zero. Tak zwana wersja light. <laughs> Tytan nam się ładuje.
Ale jest duszku. To siedemnaście. Jak ty śmiałeś w ogóle mnie zaatakować za taką liczbę? Zginiesz za to. Znaczy w ogóle dziewięćdziesiąt zdrowia. No trochę ta walka potrwa. Dobra. Myślę, moi drodzy, że czas użyć też gromu. Nie posmakuję uderzenia pioruna. No. Nie całkiem o to mi chodziło, ale nieźle. Kto wie, skąd to jest tekst? Ten dostanie do niej buziaka. Nie całkiem o to mi chodziło, ale nieźle. Tak, był, był taki tekst. Jeżeli ktoś zna, piszcie mi w komentarzach. Ciekaw jestem, kto z was, kto oglądał, albo pamięta chociażby z młodości. No, to jest ten murek. I ty jaja robisz, myślisz, że zdążysz. <laughs> Jakie ataki poszły. Hmm. I ten atakuje za dwadzieścia siedem. Nie, spokojnie tam. Nic się wielkiego nie stało. Jo. Dobra, zobaczmy, co ja teraz mogę zrobić. Patrz. Zrobimy tak. Tak. Używamy uzupełnienie. Mamy naszego Magiciano L de la Rosa. O kurde, potrójne spięcie, pięknie. Ale potrójne spięcie, to znaczy potrójne spięcie, nie? Aha, ha, frajer. Uzupełnienie? No. Powiedzmy, że może być. A w ten sen to atakuje nasz tytan, powinien go chyba zdjąć. Zobaczymy, ile, ile przyłoży. O, ładnie, osiemdziesiąt siedem. Jeszcze ci zaatakują potem. pięćdziesiąt cztery, trzy mu <laughs> hapsa zostało. Trollololol.
Hm, cwaniak. Mhm. Ja mogę tutaj sobie postawić. Ci powinni trochę przyłożyć. A ci to raczej nie. To jest ten maga włączył, cwaniak. On ma potężniejszego maga niż ja. Smutno, sad face. Dobra, zobaczmy. Cztery, padł. Primo Victoria. Nie, to jest Segundo Victoria już. Dobra. Przejdziemy się jeszcze po całej wieży klejnotów. Myślę, że w ten pięćdziesiąt... O! Magowie mogą się łączyć z innymi formacjami magów, bez względu na kolor tej formacji. Całkiem niezłe, bierzemy. Że nie mam magów teraz. Zejdziemy sobie niżej. Zobaczymy, czy jeszcze są jacyś wrogowie. Bo teraz y, warto właśnie przejść, żeby zdobyć resztę przedmiotów. Dobra, walczymy z tobą. Yy, tak jest, pokonaj wroga. Mamy akurat maga. Pięknie. No ale on ma tu niebiesko. Niebiesko mi, tralalala, niebiesko mi. Teraz zdążę go włączyć, fajnie. Do tego dam tu. Do tego dam od razu tutaj. No i siedzi, mamy Tytana. On też ma, on ma osiemdziesiąt zdrowia już. Nam z odrobinkę przyłożył. Kurde, ile on tego ma.
Uzupełnienie. Co ja tutaj mogę? To jest takie podstawowe moje pytanie. Tu mogę. No. Nie było to planowane, no ale trudno. Czy on chce naprawdę połączyć tych magów? Uj. A na szczęście mój atakuje, więc powinien go zdjąć. Tak jest. Poszło, poszedł magiczny prąd. Tak miało być. To jest w miarę chronieni. dziewięć. Jak on posmakuje naszego, posmakuje naszego gromu, nie będzie mu, nie będzie mu już tak wesoło. Mmm, dwadzieścia dwa. No, coś mam wrażenie, że ma za dużo punktów ruchu. Mam żółtego tytana. Hm. Pierwszy mur. Po drugie piorun. <laughs> Na wszelki wypadek chcę mu zdjąć mu tą formację. Pięknie, akurat tu trafiło. Dobrze. I żółty od razu w to miejsce. Ale nie jest dobrze, kurde. Mm, nie, ja to muszę zrobić inaczej. Gdzieś tu przesunąć, zrobimy tak. Na razie ten mag atakuje. Żeby uniknąć właśnie przejścia tego prądu. Nie zdąży go uzupełnić. Kurna mać. Tak. I teraz. Że mój tytan się nimi zajmie. Raz, dwa ruchy. siedemdziesiąt trzy, świetnie. Atakuj mój mały, atakuj. Za trzydzieści, ładnie. Tak. Tak. Oj, nie to chciałem. Grrr, shit, motherfucker.
Ja pierdzielę, ile on tego ma. Ja mam trzy tury czasu. Uzupełnienie. Bardzo kiczowate uzupełnienie. Wręcz wyjątkowo kiczowate. Tak. Powinien zdążyć w następnej turze. Raz, dwa, trzy. Tak, zdążę. Tylko muszę to odpowiednio zagrać. Znaczy mam dziewiętnaście minut, Boże, jak przy tej grze czas leci. Raz, dwa, trzy. Kurde! Piorun, muszę się pozbyć tych. Przede wszystkim tych tu, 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 tu. Dobra, nie przebijam się przez mur. A może? Jest, dobra. Udało się. Już myślałem, że ten tu się połączą w linię. Ale on ma ruchu. Satface. Satface i ma niezłe glace. Uzupełnij Ren, poproszę Ren. Mhm. Zapomniałem, że my nie mamy magów, więc oni nie mają co się łączyć w żadne formacje. Mam tylko jednego maga cały czas. No szkoda, że ma dwóch magów tam. Nie za fajnie. Tak. Tak.
Kurde, długa ta walka i co mi się nie podoba. Myślę, że będziemy mieli, nie wiem, jakieś pięćdziesiąt jeden, może pięćdziesiąt dwa odcinki z tej serii. Nie wiem, tak to rokuje przynajmniej na razie. No zobaczymy, jak to będzie. No jaki sobie mur zrobił dla ochrony przed tytanem. <laughs> Cwaniak. trzydzieści. Mi się wydaje, że właśnie te gremliny, czy gobliny, czy jak to się tam zwie, będą najlepsze do walki z głównym bossem. To musimy zrobić sto, tutaj sto punktów życia. Żeby jakoś ta walka miała sens. Weź go zabij w końcu, mam go dość. cztery, kurde, trochę mu jeszcze zostało. Yy, uzupełnienie. <laughs> Kolejny tytan. <laughs> Trollololol. No dobra, to na razie nic nie masz, więc nie muszę użyć gromu na ciebie. Ha, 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 i co teraz? Przynajmniej ducha sobie włączył. <laughs> Ma gdzieś tylko dziesięć punktów zdrowia, więc się boi. I tak. Uzupełnienie. Hmm. <laughs> A wezwijemy sobie grom. Mm, tu nie trafi niestety, szkoda. Nie, ty, ciebie chciałem.
Postraszę was, główny boss ma trzysta H P. Yy, H P, Jezu. Punktów zdrowia. Więc <clears throat> będzie ciężko, innymi słowy. Po co tu zrobiłem mur? Nie wiem. Dla jaj chyba. A, czego w końcu kurde zabić? Pytanie, weź go kurde w końcu zabij, nie wiem, zrób coś z nim. Zamroź mi go na trzy tury. Muszę uważać teraz. Ha, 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 mam szybszego maga niż ty. No ten ma słabszego maga, bo ma dwanaście punktów obrażeń. Jeszcze mój tytan akurat pewnie wie, zanim ci odpalą. Mhm. Zgadza się. Uzupełnij ryn. Kolejny mur dla jaj. Tutaj też mogę dać. Oj, nie to chciałem. Trudno. <laughs> Pomyliłem się, nie tą jednostkę skasowałem. No trudno się mówi. Moja tura. Świetnie, jeszcze dwie tury i będzie tytan. Mam nadzieję, że on go w końcu zabije. Mam już dość tego kolesia. To ci nic nie da. Tak zginiesz za dwie tury. Ha, ha, ha. Albo i szybciej. I trzy. O, Mat Matus gra w <laughs> Quidditch World Cup. Ciekawe, ciekawe. No, buduj sobie murek, buduj, uciekaj, ba, bój się. Bój się mnie. <laughs> Bój. Bo teraz zginiesz. siedemdziesiąt dziewięć.
Jednostek. sześćdziesiąt dziewięć i cztery. siedemdziesiąt trzy nadwyżki. Może trochę mniej. Doświadczenie. Mam, mam prawie poziom piąty, ale wiecie co, zmienimy sobie nasz ekwipunek na ten... Yy, nie, na, nie to, tylko na różdżkę bojową. Coś tu jeszcze mnie w takim razie czeka. Tak jest, kolej, kolejna walka. Ale w tym miejscu podziękuję wam za uwagę, trzymajcie się do następnego odcinku. Hej ludzie, cześć, pa.